Dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Będzie to vlog z mojego wyjazdu, bo dziś mamy bardzo fajny dzień. Jest sobota i jedziemy na zlot Seebloggers. Tak naprawdę jest teraz godzina przed 6, także jest bardzo wcześnie, a ja już jestem ogarnięta. Także możecie się domyśleć, czy jestem wyspana. Otóż nie, nie jestem. Jest dość wcześna godzina, a to dlatego, że musimy jeszcze po drodze wstąpić do mojej szkoły na egzamin. Chcę napisać jeszcze egzamin, żeby mieć po prostu z głowy, żeby nie musieć potem bawić się w kolejne terminy. Także po drodze jedziemy na uczelnię na 8, piszemy egzamin, z egzaminu jedziemy prosto do Łodzi na Seebloggers. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę wszystkie osoby, które tam będą. Myślę, że to jest fajna opcja spotkać się z osobami, którymi się jeszcze nigdy nie widziało albo które się widzi tylko i wyłącznie tutaj na Instagramie czy na YouTubie, tylko przed ekranem. Jestem, tak jak widzicie, ogarnięta. Mam na sobie taki oto kombinezon. Bardzo zwiewny, bardzo leciutki, także myślę, że będzie fajny, a ma być dzisiaj dość ciepło, bo 23 stopnie, także myślę, że będzie w nim jak najbardziej spoczko, bo jest troszeczkę elegancki, ale bez przesady, jest też troszeczkę luźny, no i przede wszystkim jest wygodny i zwiewny, tak żeby mi było wygodnie i nie było mi gorąco. Znaczy przynajmniej mam taką nadzieję, że tak będzie. Także tak, ja dopakowuję ostatnie rzeczy, bo jeszcze kilka rzeczy muszę spakować i zaraz jedziemy. I mam nadzieję, że szybko pójdzie egzamin i będziemy już w drodze do Łodzi, że wszystko pójdzie pomyślnie, już nie mogę się naprawdę doczekać. Ogólnie jedziemy na jedną noc. Prawdopodobnie, bo nie mamy jeszcze lokum, ale to jest hit. A rzeczy nabrałam, jakbyśmy jechali na tydzień. Dobrze, że jedziemy samochodem i mogę sobie to wszystko zabrać, bo gdybym miała jechać jakimś pociągiem, czy nie wiem czym, to nie wiem, jak ja bym się spakowała, ale mam ten plus, że jedziemy samochodem, więc mogę sobie troszeczkę <laughs> nabrać tych rzeczy. Najwyżej poleżą w samochodzie albo się nie przydadzą, ale będę miała z tyłu głowy, że mam jakiś tam plan B. Pokażę Wam jeszcze z daleka ten kombinezon. Tak to wygląda. Niestety nie mam innego <laughs> lustra, żeby Wam to przedstawić. Zrobiłam sobie takie karbowane włosy i myślę, że całkiem spoko to wygląda i się komponuje. Tutaj mi tylko troszeczkę przeszkadza, bo to opada, ale myślę, że jest tak troszeczkę luźno, troszeczkę elegancko i że jest spoczko, także już nie przedłużając lecimy, bo jest mało czasu.
I tutaj szłam już do miejsca, gdzie było całe wydarzenie i było to EC1 Łódź, Centrum Kultury. I tu możecie zobaczyć stanowiska marek, które współpracowały, które były sponsorami tego oto wydarzenia. Były one rozstawione, można było porozmawiać właśnie z ludźmi, można było wziąć udział w jakimś konkursie, żeby wygrać jakąś nagrodę.
Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jest tu dość głośno, ale tak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do drugiej strefy, gdzie jest troszeczkę więcej rzeczy. Już Wam pokazuję.
Jak widzicie, tutaj po prawej stronie była ścianka, na której można było robić sobie zdjęcia. Było także stanowisko Top Model, serwowali tam tajskie lody. Kolejna ścianka do robienia zdjęć. Tam widzicie w oddali Lilou, stanowisko właśnie Lilou z biżuterią. Jak widzicie, jest bardzo dużo ludzi, chociaż to i tak, i tak jest mniej niż było później. To była taka część, gdzie odbywały się jakieś właśnie atrakcje. Poprzednia część, którą Wam pokazywałam, to była część wykładów, które były dostępne dla wszystkich. Tutaj mamy jeszcze stanowisko Mustelli, a tutaj InPostu. Tutaj właśnie są te lody, o których Wam mówiłam, czyli na stanowisku Top Model można było zjeść sobie tajskie lody. Były one w dwóch smakach, mango, malina oraz masło orzechowe. Ja wzięłam sobie te owocowe i były przepyszne. Do dyspozycji była cały czas dostępna kawa, woda i takie bezalkoholowe drineczki. Na stanowisko Lilou, które Wam wcześniej pokazywałam, można było wylosować sobie bransoletkę. Ja właśnie wylosowałam sobie taką z koniczynką i jedną z serduszkiem. A tutaj na stanowisku Metapic wylosowałam Homle. Kolejnym partnerem był Maybelline, gdzie można było nawet skorzystać z darmowego makijażu i przetestować nowe produkty. No i oczywiście uczestniczyłam też w wykładach, gdzie dowiedziałam się wielu informacji, na przykład na temat tworzenia rolek, czy też na temat działalności na YouTubie.
No, ja właśnie wyszłam z Seebloggers i powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona, bo że wyglądam tragicznie, ale było mega fajnie. Widziałam mega dużo fajnych osób. Spotkałam się też z Martyną i razem sobie łaziłyśmy. Jestem w ogóle obładowana prezentami.
I były super jakieś tam konkursy i prezenty dla uczestników, także mega się cieszę. Mówię wam, no jestem tak pełna pozytywnej energii, że masakra. Wieczorem mamy jeszcze imprezkę, ale nie wiem, czy na niej będę. <clears throat> Także może jeszcze coś wam nagram z wieczora, a na razie lecę sobie do chłopaków. My już ogarnięci i lecimy sobie coś zjeść. Jesteśmy właśnie na ulicy Piotrkowskiej, czyli tej najsłynniejszej ulicy w Łodzi. Mówiłam na Piotrkowskiej i idziemy sobie coś zjeść. Właściwie powiedziałam wam, że jadę na Seebloggers, ale w zasadzie nie powiedziałam wam, co to jest. Jakby osoby, które nie wiedzą, Seebloggers jest to taki zlot twórców internetowych. Raz w roku spotykamy się w jednym miejscu. W zasadzie ja pierwszy raz w tym uczestniczyłam, ale wiem, że dzieje się to już od dłuższego czasu, że spotykamy się w jednym miejscu i tam możemy ze sobą porozmawiać, poznać się. Jest też gala hashtagi roku, gdzie są wybierani najlepsi twórcy ze swoich dziedzin, także mega fajnie.
Ja już ogarnięta i lecimy na drugi dzień Seebloggers. Dzisiaj dzień rozpoczynamy śniadaniem i zobaczymy, jakie atrakcje będą. Może będzie coś nowego, coś na pewno Wam pokażę.
Tutaj mamy śniadanie, chociaż śniadanie bym tego troszeczkę nie nazwała, ale i tak, i tak miło, że było coś, żeby przekąsić. I tą niedzielę spędziłam głównie na wykładach, na których byłam zapisana. Tutaj możecie zobaczyć salę, jak to wyglądało. Bardzo ciekawe wykłady, bardzo dużo wiedzy, która bardzo przyda się w tworzeniu w internecie.
Jeśli mnie znacie i obserwujecie, to wiecie, że my uwielbiamy odwiedzać zoo w każdym jednym mieście, gdzie <laughs> jesteśmy. Staramy się zagospodarować sobie czas, żeby odwiedzić zoo. Więc tak jak mówiłam, my uwielbiamy chodzić do zoo, dlatego też odwiedziliśmy dzisiaj zoo w Łodzi. Co prawda już tutaj byliśmy jakiś czas temu, ale <clears throat> wtedy była zima i zwierzaki były zamknięte. Ale teraz jest cieplutko i możemy sobie pooglądać zwierzaki. Wszystkie są na dworzu, także idziemy spacerować przy okazji dodatkowy spacerek i oglądanie zwierzątek.
Chciałam Wam jeszcze tak pokrótce w sumie wszystko podsumować i powiedzieć, jak to wyglądało, bo tam nie miałam zbytnio czasu na to. Jeśli chodzi o Seebloggers, to oni właśnie, tak jak mówiłam, organizują co roku takie spotkania twórców internetowych. Trzeba się na to zapisać, potem weryfikacja jest waszych profili, waszych działań w internecie. No i spośród wszystkich zgłoszeń wybierane jest, nie wiem dokładnie ile osób, no ale dostajecie po prostu zaproszenie, że zostajecie przyjęci i że możecie przyjechać właśnie na te spotkanie. No i ja tak właśnie się zarejestrowałam i takie zaproszenie otrzymałam. Na wejściu dostawaliśmy takie oto plakietki, każdy musiał ją mieć na sobie. Dodatkowo była jeszcze taka opaska na rękę, aby nikt, że tak powiem, nieproszony na to wejście tutaj, na to wydarzenie nie wszedł, także było to bardzo pilnowane, była ochrona. No i potem były właśnie te stoiska. Było to na dwóch częściach. Na trzeciej części była scena główna, gdzie były te wykłady takie ogólne. No i dodatkowo były jeszcze chyba 3 czy 4 salki, a bardziej takie strefy, gdzie odbywały się już warsztaty, czy też takie wykłady, na które trzeba było się zapisywać. Dostaliśmy też wcześniej informacje, jakie wykłady będą i potem rozpoczęły się zapisy. No i żeby wziąć udział właśnie w takim wykładzie, który Was interesował, to trzeba było się na niego zapisać. Zapisy rozeszły się <laughs> bardzo szybko, bo niektóre z tych wykładów były naprawdę bardzo ciekawe, dlatego były bardzo też popularne i duża część osób chciała się na nie zapisać. Oczywiście potem gdzieniegdzie wpuszczali też dodatkowe osoby, które czekały pod wejściem, bądź też ktoś zapisany nie przyszedł i ta osoba, która nie była zapisana, mogła sobie wejść i posłuchać, także Zapisy zapisami, ale jakieś tam wyjątki były i można było mimo wszystko skorzystać. Bardzo miłym gestem było to, że na wejściu przy rejestracji, jak właśnie dostawaliśmy te plakietki, dostaliśmy również taką torbę z upominkami od sponsorów właśnie tego wydarzenia. Kilka bardzo fajnych rzeczy, bardzo miły gest. Dodatkowo na tej strefie jakby takiej głównej, gdzie wszystkie marki były rozstawione, też można było wziąć udział w jakimś konkursie, może tak to nazwę. Chodziło o to, aby na przykład polecić markę albo wstawić jakby na Instagrama coś związanego z marką. Dzięki temu można było otrzymać jakiś drobny upominek i na przykład tak jak mam tutaj paczuszkę od Maybelline, wstawiłam TikToka i dostałam parę nowości, podkład, tutaj jest również pomadka, tusz do rzęs i puder. Także też bardzo fajnie można jakby pomóc markom, a w zamian one za to dają jakieś tam drobne upominki, co też jest bardzo fajne, no bo nie ukrywajmy, że wydarzenie związane z internetem no będzie kojarzyło się z internetem i zadania do wykonania również będą związane z internetem. Jeśli chodzi o jakieś inne upominki, to na przykład tak tutaj mamy takie kadzidełka zapachowe od Homely, na przykład w jednej z paczek właśnie tam wstawiłam wcześniej takie kręcenie kołem, tam wylosowałam paczkę od Homely i na przykład dostałam tutaj taki kubeczek i taką narzutę na łóżko, która już jest <laughs> rozłożona, ale na przykład tutaj mamy SPF 50, bardzo fajnie, od marki Mustela. Mamy również taką herbatkę, także upominków było bardzo dużo i bardzo różnorodne, na przykład maska do stóp, czy jakieś inne próbki kosmetyków, tak żeby sobie właśnie wypróbować, sprawdzić, poznać też markę. Tutaj taki jeszcze balsamik w kształcie takiego kółeczka, też bardzo fajnie. Miałabym w jakiś sposób opisać, podsumować może w zasadzie te wydarzenie i to, jakie są moje odczucia, to ja na przykład jestem bardzo zadowolona. Mogłam poznać wiele fajnych osób, spotkałam się również z dziewczynami z Instagrama, które kojarzę tylko z Instagrama, nigdy wcześniej się nie widziałyśmy, więc fajnie było te osoby w końcu poznać na żywo. Tam przechadzając się między stoiskami też było można zobaczyć wiele fajnych, wiele znanych osób. Dodatkowo uważam, że ta wiedza, która została nam przekazana na tych wykładach, na których mogliśmy uczestniczyć, była ogromna i była bardzo przydatna, bo ja na przykład dowiedziałam się bardzo fajnych rzeczy związanych na przykład z tworzeniem rolek, czy związanym z działalnością na YouTubie, którą tutaj rozpoczęłam, więc na pewno parę wskazówek mi się przyda. Dowiedziałam się też na przykład, jak prowadzić Profil w internecie, tak, żeby marki mogły jakby mnie zauważyć. Także no mówię Wam, jeżeli prowadzicie jakąś działalność w internecie, to naprawdę takie wydarzenie, takie spotkanie, takie wykłady naprawdę są bardzo przydatne. Także ja jestem zadowolona, bardzo się cieszę, że udało mi się tam dostać, bardzo się cieszę, że udało mi się tam pojechać. Wszystko się udało i naprawdę jestem bardzo zadowolona. I jeżeli miałabym jeszcze raz jechać, to na pewno bym pojechała i jeżeli za rok na przykład będzie organizowane takie wydarzenie, to oczywiście, że będę chciała tam być. Także to tyle w tym odcinku. Chciałam Wam tak zebrać wszystko jeszcze w przysłowiową kupę, <laughs> żeby Wam wyjaśnić, jak to wyglądało, co tam się działo i zapraszam Was do kolejnych odcinków.